Dzień dobry, witam na kanale Ada Terapeutka Duszy i zapraszam wszystkie osoby urodzone w znaku Panny na horoskop na grudzień. Ten grudzień, który już właśnie się rozpoczął, grudzień 2025 roku. Zobaczymy, jakie energie mogą przyjść do panien w sferze, najpierw zobaczę pracy, finansów, materii, ale także relacji. Po kolei wszystko. Zaraz będę pytać tarota. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje. A jeżeli ktoś chciałby indywidualne czytanie, indywidualny horoskop, czy na cały rok nadchodzący, czy też jakiś inny, to zapraszam do kontaktu, a dane kontaktowe do mnie macie zawsze w opisie filmu. I teraz już przechodzę do pierwszej części czytania, czyli spraw dotyczących sfery materii szeroko rozumianej, czyli to są sprawy życia codziennego, bo finanse, mieszkanie, jakieś zakupy, inwestycje, ale również, a może przede wszystkim sprawy związane z pracą, z finansami, co też może tutaj tarot nam podpowiedzieć, nam, bo ja też jestem zodiakalną panną, zatem drogie panny, grudzień 2025, z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo, sfera materii, zobaczymy. I Król Mieczy. Król Mieczy na samym wstępie. Zobaczymy w otoczeniu czyim tutaj mamy tu jeszcze sprawiedliwość. Zatem zapowiada się ciekawie. Piątka buław oraz rycerz miecz. Akurat nie ma żadnej karty z dworu ziemskiego, czyli pentakli, ale to nic nie szkodzi, bo widocznie panny potrzebują jakiegoś nowego rozdania w grudniu albo od grudnia. Tutaj to, co jest jakby najbardziej taką znaczącą energią, to jest oczywiście energia sprawiedliwości, dlatego że jest to energia karty z arkanów wielkich, czyli z tej części tarota, które mówią o procesach, które się dzieją na przestrzeni nie tylko dni, ale tygodni, nawet czasami kilku miesięcy. Zatem ta sprawiedliwość, jeżeli w sferze materii, w sferze pracy czy finansów była u Ciebie, droga panno, wcześniej w jakiś tam sposób zakłócona, byłaś traktowana na przykład niesprawiedliwie, czy też byłaś wykorzystywana, Albo też jeżeli są jakieś sprawy urzędowe, które za tobą gdzieś tam się ciągnęły czy ciągną, to od grudnia tutaj ta sprawiedliwość zostanie przywracana. Dostaniesz to, czego potrzebujesz, albo jakiegoś zadośćuczynienia, albo zadbania o twoje potrzeby emocjonalne, może jakiegoś przeproszenia, może jakiejś satysfakcji. To jest dla części panien. Ta karta również może mówić o tym, że wy, drogie panny, spojrzycie na swoje sprawy właśnie zawodowe, finansowe w sposób taki bardzo, powiedziałabym, na tyle, na ile człowiek jest w stanie wobec własnych spraw być obiektywny, ale właśnie obiektywnie, na chłodno, bez emocji. I o tym myśleniu bez emocji to też mówi tutaj Król Mieczy, który jest taką energią zapowiadającą albo jakieś wdrożenie od grudnia, nawet powiedziałabym, że od początku jakiegoś projektu, jakiegoś pomysłu. Zwłaszcza dotyczy to takich panien, które w swojej pracy czy w swojej w ogóle karierze zawodowej zajmują się albo ideami, konstruowaniem jakichś projektów, programów, bądź też posługują się słowem, czyli mówienie, pisanie, tworzenie czegoś na piśmie bądź w mowie, to jest wasza domena, to szczególnie do was jest to skierowane to przesłanie, że możliwe, że jakiś bardzo taki już dobrze przemyślany projekt rozpocznie się w grudniu i on będzie przez cały ten grudzień trwał, będziecie go realizować, ale równie dobrze może to też oznaczać, że dojrzejecie do czegoś takiego, żeby odciąć się właśnie od tych osób, szczególnie które was w jakiś sposób źle, niesprawiedliwie, niesłusznie traktowały. Też może to tak być. Aczkolwiek tutaj mamy jeszcze jedną kartę, która jest z dworu mieczy, czyli tego znaku powietrznego. I jest to rycerz mieczy. Także ty tutaj, droga panno, możesz w nowy rok wchodzić właśnie z jakimiś bardzo pomysłami takimi, które tobie przyjdą jakby na ostatnią chwilę. Ale równie dobrze uważaj, bo to może oznaczać tak, że będziesz rywalizować o coś. Możliwe, że będziesz się starała o jakąś nową pracę i będziesz uczestniczyć w rozmowie czy rozmowach kwalifikacyjnych. To jest też dla części panien, dla innej części osób to jest po prostu bardzo taka gorąca atmosfera rozmów, być może jakaś burza mózgów, właśnie pod kątem jakiegoś projektu, czegoś, co należy zrobić, to żeby to jeszcze ten projekt dopieścić, żeby go jeszcze bardziej skonkretyzować, to czasami, jeżeli to jest praca zespołowa, to warto jest posłuchać opinii różnych osób, opinii albo pomysłów różnych osób. Także tutaj gdzieś ta praca zespołowa dla Was, drogie panny, pokazuje się w grudniu, ale też z tego mogą wyniknąć, choć nie muszą, bo to jedno z drugim nie musi mieć związku, mogą wyniknąć jakieś wasze tutaj, jakieś wasze niezadowolenie i możecie komuś coś po prostu powiedzieć impulsywnie, pod wpływem impulsu jakiegoś, bo coś Wam się tutaj nie spodoba, wasze ego, bo to właściwie ego najczęściej gdzieś tam się odzywa, że właśnie czujemy się jakoś pominięci, źle potraktowani albo niewłaściwie ocenimy czyjeś intencje i no i tutaj jest gotowa jakaś tam riposta. Ale Rycerz Mieczy też mówi o bardzo takiej dużej kreatywności, może mówić o jakiejś takiej bardzo dużej kreatywności, jeżeli chodzi właśnie o tworzenie czegoś na bazie komunikacji, czyli komunikacja słowna. Tutaj przede wszystkim, droga panno, ta sfera i tu może być, wysuwać się na prowadzenie, że tak powiem, w grudniu. Możecie być bardzo zaangażowane w tworzenie tego typu albo treści, albo reklam, albo właśnie jakichś kursów, projektów, czy też będziecie kogoś informować, nauczać. To jest jakby jedna część, a druga część jest związana właśnie z takim bardzo mocnym nastawieniem na to, żeby jeżeli ja w przeciągu tego roku czułam się nie tak potraktowana, jakbym chciała, ktoś wobec mnie ma jakieś tutaj zaszłości, jakieś były konflikty wcześniej, była jakaś niezgoda, ale nie z waszej winy, to też tutaj zacznie ta równowaga taka życiowa, ona zacznie się wyrównywać. Zaczniecie dostawać tego typu informacje i przekazy, albo być może jakieś rozmowy będą prowadzone na ten temat, żebyście po prostu poczuły, że faktycznie miałyście rację, że faktycznie Wam się należy jakieś po prostu zadośćuczynienie w różnej formie, chociażby słownych przeprosin, jeżeli to jest dla Was do przyjęcia, chyba że wymagacie czegoś innego, to tutaj też te sprawy jakieś urzędowe, które być może trwają, one zostaną tutaj pozytywnie, zaczną się pozytywnie układać, może w ten sposób. I zobaczmy teraz, co do panien może przyjść, jeżeli chodzi o sferę relacji, emocji, uczuć, relacji tych najbliższych, partnerskich, małżeńskich, jeżeli takie macie, ale również z osobami z waszego najbliższego otoczenia, z jakimiś znajomymi, rodziną, przyjaciółmi. Dla singli, jeżeli się pojawi informacja, to oczywiście też ją Wam tutaj przekażę. Nie zapominajcie, że jest to czytanie ogólne, więc nie wszystko musi tutaj być raz z Wami rezonujące, a dwa, nie wszystko musi do Was po prostu tutaj przemówić i nie wszystko się musi pojawić. Zatem sfera relacji, emocji, panna, grudzień 2025 roku, z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Co też panny tutaj powinny wiedzieć? No, wasza tutaj, wasz żywioł, wasz król, król pentakli, a więc bardzo taka solidna podstawa i też odzyskanie siły, odzyskanie albo uzdrowienie czegoś. Być może jest tak, że właśnie w tych relacjach z poprzednich miesięcy to tutaj albo miałyście jakąś sytuację mniej stabilną, albo też budowałyście sytuację, relacje, właściwie nie sytuację, a relacje przez dbałość o różnego rodzaju sytuacje, bo pamiętajcie, że związek to jest wypadkową różnego rodzaju sytuacji. Tak jak każdego dnia dbamy o higienę ciała, higienę umysłu, przynajmniej powinniśmy, tak? To tak samo się dba o relacje. Jeżeli budujesz relacje, budujesz swój związek tak, żeby on był coraz głębszy, coraz bardziej taki stabilny, no to faktycznie dostajesz tego króla pentakli i panny, te, które dbały, dostaną w grudniu takie potwierdzenie, że faktycznie relacja, w której jesteś, jest bardzo taką relacją stabilną, taką relacją, która Mówi o tym, że możesz się czuć tutaj bezpiecznie, ale bezpiecznie w takim rozumieniu nie tylko materialnym, ale przede wszystkim takim emocjonalnym, bo to jest w zasadzie najważniejsze. I jeżeli tutaj były wcześniej, bo nie u wszystkich panien tak musiało być, ale jeżeli były jakieś kłopoty czy trudności, i to nie musiało być jakieś, wiecie, na zasadzie takiej, że my się rozstajemy, tylko po prostu trudności, które się zwyczajnie życiowo pojawiają i mogłyście się czuć gorzej w tym swoim życiu relacyjnym, niekoniecznie z tą najbliższą osobą, ale w ogóle z jakimiś osobami, które gdzieś tam są Wam w pewien sposób bliskie, bądź też z nimi się po prostu stykacie, bo to są jacyś znajomi, chociażby, to tutaj odzyskacie zdrowie w tej sferze, odzyskacie siły, poczujecie, że znowu te wasze relacje, te wasze emocje nabierają właściwego wyrazu, one zdrowieją, one są coraz lepsze. Dla niektórych z Was to może mieć związek właśnie z tym królem mieczy, czyli właśnie odcięciem się od kogoś, czy od jakiegoś rodzaju relacji z kimś, czy z jakąś grupą osób, czy z jakąś konkretną osobą, czy w ogóle z jakimś miejscem, które Wam nie służyło. I tutaj dlatego w tej strefie prywatnej to może mieć znaczenie, bo jeżeli na przykład to jest praca, która w jakiś sposób te relacje pomiędzy współpracownikami są niezdrowe, to jeżeli odetniesz się od czegoś, no to tutaj to od razu też znajdzie swoje odzwierciedlenie w tym, jak ty się czujesz prywatnie w domu. Jest tutaj potencjał do tego, żeby działać, żeby, i to jest właśnie dla singli najprawdopodobniej najbardziej przekaz, że macie tutaj szansę na zbudowanie potencjału, na razie zbudowanie potencjału do tego, żeby poznać kogoś. Ale pamiętajcie, że buławy to jest działanie, czyli możliwe, że to może być na przykład związane z tym czasem takim świątecznym i z różnymi spotkaniami towarzyskimi, ale to będzie wymagało waszego działania. Zatem jeżeli ty sama sobie nie zbudujesz tego potencjału, no to nie oczekuj, że samo do ciebie przyjdzie, tak? Tutaj siódemka buław z kolei może mówić o tym, że wasze otoczenie, drogie panny, zwłaszcza pod koniec roku, będzie no, od was oczekiwało różnego rodzaju działań, a wy wcale nie będziecie chciały tych działań podejmować.
Może będziecie po prostu zwyczajnie przemęczone jakimiś obowiązkami. Możliwe też, że wcześniej jakby dacie zielone światło innym, żeby Wam coś tam wkładały na Wasze barki te osoby i Wy tutaj na koniec roku możecie powiedzieć: hola, ale ja tego nie chcę, tak? To weź Ty to zrób. Też tak może być dla pewnej części z Was. Natomiast tutaj jakby ta druga połowa grudnia, no to ja widzę tutaj to, że faktycznie będzie się sporo działo w Waszych sprawach prywatnych i będzie tutaj taka z jednej strony bardzo gorąca, bardzo ciepła atmosfera, właśnie być może spotkań różnych towarzyskich, potencjałów do tego, żeby kogoś poznawać, ale już na samą końcówkę to Ty, droga panno, możesz mieć trochę przesyt tego i możesz chcieć troszeczkę jakby też wycofywać się z tej większej ilości, bo pytanie, co to znaczy dla Ciebie większa ilość, tak? Dla każdego to jest zupełnie coś innego, no ale że będziecie właśnie albo chciały mniej tych obowiązków mieć, albo nie będziecie reagować na różnego rodzaju zaproszenia, w sensie takim reagować, że nie pojawicie się tam, gdzie ewentualnie wszyscy by chcieli, żebyście się pojawiły. Ale to też świadczy o tym, że panna tutaj może cieszyć się dużym powodzeniem takim towarzyskim, więc to jakby z jeszcze innej strony pokazuje, że jesteście osobami takie, które są lubiane. Zatem bardzo fajnie to tutaj wygląda. No i też ta karta siły przy tym królu pentakli to pokazuje, że wy, panny, jeżeli wcześniej miałyście jakieś kłopoty, nawet zdrowotne powiedziałabym, chociaż ja nie lubię się o zdrowiu wypowiadać przy okazji tarota, bo uważam, że od tego są lekarze, ale jakoś tak mi tutaj jest, no ta karta też mówi o uzdrowieniu i ozdrowieniu nie tylko w sferze emocji, relacji, ale to może dotyczyć w ogóle waszego zdrowia. Także, no bo też zdrowie psychiczne, czy dobre samopoczucie to też jest zdrowie, tak? To jest też kwestia zdrowia. Zatem tutaj wy możecie po prostu w grudniu czuć się lepiej niż w poprzednich miesiącach, czego ja oczywiście Wam życzę, no i sobie też. Ale teraz jeszcze zobaczymy na koniec podsumowanie albo radę od kart wyroczni, co tutaj jeszcze panny mają usłyszeć, poza tym, że będzie dobrze, będzie stabilnie, będzie statecznie, będzie tak, że będziecie tutaj z jednej strony i zaangażowane w różnego rodzaju działania i nie będziecie się na pewno nudzić, a z drugiej strony jak gdyby jakaś harmonia Jakaś równowaga do waszego życia po prostu tutaj widać, że wraca, jeżeli ona była naruszona wcześniej i to na tych obu płaszczyznach. Zatem co tutaj jeszcze panny mają usłyszeć na grudzień 2025 roku? Jaka rada, jakie przesłanie dla panien? Co tutaj panny mają usłyszeć? No właśnie, tutaj a propos zdrowia szeroko rozumianego, czyli takiego dobrostanu. Panno, dbaj o siebie. Dbaj o siebie, to jest najwyższy czas, żebyś właśnie tutaj dbała o swoje zdrowie psychiczne, o swoje zdrowie emocjonalne, o swoje zdrowie fizyczne. Wysypiaj się, jak za dużo od ciebie wymagają, staraj się, jak to mówią, jak to się mówi, delegować na inne osoby różnego rodzaju obowiązki, bo nigdzie nie jest powiedziane, że wszystko ty musisz robić, jeżeli to z tobą oczywiście rezonuje. I ta karta też mówi o tym właśnie takim bogactwie, o tym poczuciu dostatku. Również to jest taka karta, która jakby uwrażliwia, pokazuje kierunek. Zwracaj uwagę na to, jak siebie traktujesz. Zwracaj uwagę na to, co czujesz, co jesz, co pijesz, z kim przestajesz, co bierzesz na siebie, na swoje barki być może. Dbaj o siebie po to, żeby dostać tylko to, co najlepsze może do ciebie przyjść, droga panno. I tego właśnie Tobie i <laughs> sobie również jednocześnie życzę i wszystkiego dobrego na ten grudzień. Pozdrawiam.